Jeżeli pies nie jest szkolony, to z samego zapisu genowego, czy on może mieć tą agresję w genach, czyli konkretne rasy, które są predestynowane do, do takich, a nie innych zachowań?
Mm, Nie, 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 nie. E, Predyspozycja polega, e, to, e, to są na ten temat bardzo ciekawe, niestety dosyć mocno hermetycznie <laughs> naukowym językiem opisane badania. Predyspozycja polega na tym, że są neuro, w architekturze neuronalnej, czyli w konkretnych zagęszczeniach synaptycznych mózgu psa, pewne fragmenty moduły neuronalne są lekko są zmodyfikowane, to znaczy w pewne fragmenty tak zwanego układu limbicznego odpowiedzialnego za przetwarzanie emocji, między innymi strachu, lęku, ale też wydzielanie konkretnych hormonów, które aktywizują zwierzę do pewnej reakcji pod wpływem stanów emocjonalnych, są powiększone po prostu jako zagęszczenie synaptyczne. I teraz te rasy, które były hodowane do celów e, e, no, zachowania, mówiąc kolokwialnie, agresywnego, czyli albo atakowania, ścigania, tropienia lub na takiej, takiej już skrajnej patologii jak walki psów jeszcze w, w dziewiętnastym wieku, na przykład na Wyspach Brytyjskich. Te rasy mają predyspozycję, to znaczy mają odpowiednio przez człowieka zmodyfikowaną neuroarchitekturę mózgu, gdzie konkretne fragmenty ciała migdałowatego czy innych inne, inne obszary układu limbicznego są mocniej rozbudowane po to, żeby szybciej, bardziej efektywnie przetwarzać i wywoływać w, u psa pewną reakcję, ale to jest tendencja behawioralna, która aktywizuje się wyłącznie pod warunkiem, że pies trafi do konkretnego środowiska społecznego. Czyli ma pewien taki protokół możliwości, czy ma pewne, ma predyspozycję po prostu możliwości łatwiejszego i szybszego wyzwalania specyficznego odruchu, zachowania, ale jeżeli taki pies typu Doberman, Rottweiler, Pitbull czy Amstaff, czy, czy jakieś tam jeszcze kojarzymy kolokwialnie psy jako agresywne rasy, jeżeli on nie trafi do środowiska, gdzie e, kary, frustracja wyzwolą u niego to zachowanie, to on będzie najbardziej łagodnym. Wszystkie Rottweilery, Amstaffy i, i Pitbulle będą najłagodniejszymi owieczkami.